Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj to 11. dzień, a bardziej wieczór naszego kroczenia z Matką Bożą. Przypomnę też taką metodologię, jak zachować się podczas takiego długiego marszu, bo są to 33 dni, to nie jest jeden dzień, to nie są 3 dni, ale 33 dni. Metodologii w znaczeniu jak działać, jak podejść i pamiętajmy właśnie, że chodzi o to między innymi, żeby wytrwać do końca, nie? Żeby czekać do tego, co będzie w 33 dniu, bo to będzie się wyjaśniało niektóre rzeczy. Może się pojawić jakaś wątpliwość, mogą się zrodzić jakieś pytania wewnętrznie, może pojawić się jakiś trud w związku z jakąś treścią. I to po kolei będzie, a przynajmniej powinno się rozjaśniać. Zatem, żeby zachowywać spokój i taką wytrwałość, prawda? Pan Jezus mówi, kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Dlatego też, kiedy będą, czy mogą się pojawiać trudności natury takiej duchowej, jakieś zniechęcenie, poddanie, czy natury intelektualnej, że można czegoś tam do końca nie ogarniać w znaczeniu, nie rozumieć, to mamy prawo nie rozumieć wszystkiego, nie wiedzieć wszystkiego. Przecież to jest normalne, no. Bóg wszystko wie. A my nie chcemy być bogami, w znaczeniu bóstwami jakimiś, nie? My chcemy upodabniać się do Boga. Dlatego nie wszystko naraz, żeby objąć umysłem i sercem, ale żeby spokojnie z dnia na dzień kroczyć. Bo to, co robimy, to jest naprawdę jedna z najcenniejszych rzeczy w życiu takim relacyjnym do Boga. Powierzyć się Jezusowi przez Matkę Bożą, oddać się w niewolę Matce Bożej. Tutaj też Przypomnijmy sobie, jeżeli chodzi o tą niewolę Matki Bożej, <clears throat> my jak słyszymy słowo niewola, czy człowiek jak słyszy słowo niewola, no to kojarzy się to nam z takim zabarwieniem negatywnym. Prawda? No, nikt by nie chciał być niewolnikiem. Ja też nie. Ale jeżeli mam być niewolnikiem Matki Bożej, <laughs> to chcę. Dlaczego? Bo niewola miłości jest szczytem wolności. Zatem ten niewolnik, on nie ma być w znaczeniu takim pejoratywnym, negatywnym, ale w znaczeniu całkowitego poddania się, oddania się. I tak jak niewolnik jest poddany, tak jak niewolnik jest oddany swojemu Panu, tak my chcemy być oddani całkowicie Matce Bożej, Bogu przez Matkę Bożą. Całkowicie bez zastrzeżeń. Chcemy wypełniać wszystkie ich polecenia. I wtedy, kiedy jesteśmy porównani do niewolnika, ale robimy to w stosunku do Boga i do Matki Najświętszej, to robimy coś najlepszego. Bo Bóg jest miłością. Zatem my jesteśmy poddani miłości, czyli samemu dobru. A jeżeli jesteśmy poddani, oddani, zawierzeni, poświęceni miłości, to zdobywamy i nabywamy coraz większą wolność. I tylko tak może człowiek rozwijać siebie, ten dar Chrztu Świętego, który w sobie ma, z mocy i daru Bożego. Zatem nic innego, jak tylko oddać się Matce Bożej. A Sobór Watykański II nam powie, że każdy może jeszcze bardziej poświęcić się Maryi i powierzyć swoje życie jej macierzyńskiej opiece. Zawsze można bardziej, bo ta rzeczywistość miłości, jaką jest Bóg niestworzonej, dla nas, dla stworzenia, jako ludzi może być ciągle powiększana. W sensie ta miłość w nas, prawda? Zatem zawsze możemy jeszcze bardziej. Dlatego nawet jeżeli ktoś kiedyś się oddawał, to ciągle można się oddawać na nowo. I używając tego języka ekonomicznego, to się po prostu opłaca. Zwyczajnie się opłaca. Zatem wczoraj dowiedzieliśmy się o więzi łączącej Ducha Świętego i Maryję. To niestworzone i stworzone, niepokalane poczęcie, że tą więzią jest właśnie miłość. Sam Duch Święty, osobowy, osobowa miłość. I może się pojawić pytanie, że no to wszystko jest bardzo piękne, takie zachwycające, zadziwiające, no ale co z tego wynika? Człowiek ma coś takiego w sobie, że dąży nieustannie do konkretu, żeby to się przełożyło na życie, żeby było to praktyczne. Nie? Bardzo często dzisiaj też są takie czasy, od długiego czasu, że wkrada się praktycyzm, taki pragmatyzm tylko, prawda? A jak coś jest takie na szybko niepraktyczne, to nie warto z tego korzystać, nie? Na przykład refleksja, myśl, rozmyślanie o czymś, zastanawianie się nad czymś. No nie, ale to takie nijakie, nie? Nic z tego nie wychodzi. No, pff. I później człowiek staje się maszyną, nie? Bo nie wykorzystuje swojego daru rozumu, inteligencji, który umożliwia podejmowanie refleksji. I wtedy nie ma co siedzieć nad Słowem Bożym i go rozmyślać, no bo to jest takie niepraktyczne, nie mam tego. A przecież to dopiero rozwija człowieka, bo jest kontakt z Bogiem, właśnie myśl, refleksja. Jakkolwiek dobrze jest to pytanie akurat w tym momencie, co z tego wynika, ukazać w formie takiej pozytywnej, bo jest to ważne pytanie. I to dobrze, że je sobie stawiamy, co z tego wynika. Oznacza bowiem, że Maryja to pytanie doskonale wypełnia wolę Bożą. Właśnie co z tego wynika, że jest ta więź łącząca Ducha Świętego i Maryję? No właśnie to, że ona całkowicie wypełnia wolę Bożą, a to jest wielka rzecz.
I rozważmy sobie w takim szerszym kontekście właśnie myśli, troszeczkę też dzisiaj takiej łamigłówki, ale dobrze jest myśleć, prawda? Dobrze jest poruszać te szare komórki, żeby z drugiej strony nie być bezmyślnym, żeby mieć jakiś zmysł krytyczny, żeby nie pakować w siebie wszystkiego, ale umieć rozróżniać, oddzielać. I na przykład w tym kontekście woli Bożej święty Tomasz z Akwinu, on powie, że wszystkie stworzenia poruszają się po wielkim kole. Wiem, wielki filozof, teolog, święty Tomasz. One wychodzą od Boga, te stworzenia, i wracają do Niego. I teolodzy określą to jako wielki łańcuch bytu. Coś jest. Tak? Stworzenia wychodzą i wracają do Boga. I święty Maksymilian Maria Kolbe, wiemy, że był bardzo dobrym filozofem i teologiem, przedstawił tą strukturę, podobnie do świętego Tomasza, tą strukturę bytu. I mówi on tak, że we wszechświecie spotkamy, a też miał bardzo wielkie zdolności matematyczno-fizyczne, święty Maksymilian Maria Kolbe. We wszechświecie spotkamy wszędzie akcję i reakcję równą tej akcji. Wyjście i powrót. Oddalenie się i zbliżenie. Podział i zjednoczenie. A podział jest zawsze dla zjednoczenia, które jest twórcze. Nic to innego jak obraz Trójcy Przenajświętszej w działalności stworzeń. I taka jest struktura wszechświata. Wszystko wychodzi od Boga i wraca do Niego w sposób mniej lub bardziej doskonały. Dlatego ten ruch niekiedy jest nazywany wielkim wyjściem i powrotem. I święty Maksymilian dalej będzie wyjaśniał, że Bóg stwarza wszechświat i to jest jakby oddzielenie. On używa takiego określenia, oddzielenie, ale inne pojęcie, i święty Tomasz używa tutaj pojęcia wyjście właśnie, nie? Że jest Bóg, który stwarza Czyli jest jakieś wyjście od Niego, oddzielenie, ale święty Maksymilian właśnie wcześniej powiedział, że to dla zjednoczenia, zatem pozytywnie należy to widzieć. I stworzenia zaś prawem naturalnym, danym im przez Boga, doskonalą się. Do tego Boga upodabniają, do Niego powracają. A stworzenia rozumne świadomie miłują i tą miłością coraz bardziej z Nim się jednoczą i do Niego powracają. I Maksymilian Maria Kolbe, święty, ten człowiek myślący, w którym ciągle buzowało to pytanie, zadawał sobie pytanie, kim jesteś, o niepokalana, kim jesteś, niepokalane poczęcie? I kiedy on patrzył na świat, mówi, że pośród wszystkich stworzeń na świecie to właśnie niepokalana zasługiwała na specjalne wyróżnienie. I powie, stworzeniem zaś całkowicie pełnym tej miłości, boskości, to niepokalana, bez wszelkiej zmazy grzechu, która w niczym nie odchyliła się od Bożej woli. W niewysłowiony sposób zjednoczona z Duchem Świętym jako Jego oblubienica, ale w znaczeniu bez porównania doskonalszym, niż to słowo w stworzeniach wyrażać może. I pomyślmy sobie teraz, jutro też niech to w nas pracuje do kolejnej konferencji, do kolejnego spotkania. Wszystko pochodzi od Boga. Wszystko. I zastanawiajmy się, chcąc, widząc całe stworzenie, Bóg mówi i stworzenie od Niego wychodzi, ale następnie rośliny i zwierzęta wracają do Boga po spełnieniu celu danego im w naturze, w ich naturze, według zamysłu stworzenia, bo ten świat stworzony, on jest według zamysłu Boga i to wraca do Boga. I one wykonują to z właściwą ich naturze łatwością, nie rozważając tego. One nie mają myśli, inteligencji. Dzieje się to instynktownie, na zasadzie takiego działania autopilota. One to robią po prostu stworzenia. Natomiast istoty ludzkie Człowiek inaczej funkcjonują. I chociaż jest tak i no zdarza się nam, że działamy instynktownie, to jednak inaczej niż zwierzęta. Działamy bowiem powodowani rozumem i wolą. Jesteśmy świadomi swoich czynów. Czy powinniśmy? I kiedy mówimy, że jesteśmy stworzeni na podobieństwo Boga, to właśnie to mamy na myśli, że działamy pod wpływem rozumu i woli, że mamy rozum i wolę. Rozum, inteligencję i wolę. To czyni nas i w nas, że jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo. Bo możemy poznawać Stwórcę poprzez intelekt, poprzez rozum i kochać Go przez wolę. A zatem podczas gdy zwierzęta wykonują wolę Boga instynktownie, wolę Stwórcy, my możemy ją realizować w sposób wolny i świadomy. I to jest ogromne wyniesienie i odpowiedzialność. I w związku z tą odpowiedzialnością problemem jest to, że zdarza się nam nadużywać wolności danej nam przez Boga. Nie zawsze dokonujemy wyborów zgodnych z Jego wolą, a tym samym nie wracamy do Niego w sposób, w jaki powinniśmy. Dlatego na początku ten święty Tomasz i święty Maksymilian. Zobaczmy, jakie to jest racjonalne. Że to nie jest jakieś tam bujanie w obłokach, nie, tylko jak to jest stąpanie po ziemi, właśnie myśl ludzka, która zastanawia się, dlaczego coś jest. Zatem jest wyjście od Boga stworzenia i powrót do Boga stworzenia wolnego, żeby było jeszcze bardziej udoskonalone. Językiem teologicznym powiemy uświęcone, bardziej upodobnione do Boga, który jest święty. I to, że my nie wracamy do Niego w sposób, w jaki powinniśmy, nazywa się grzechem. Dokonuje się to dlatego, że grzeszymy. A jeżeli ciężko grzeszymy, śmiertelnie, i nie żałujemy szczerze naszych win, nie wracamy do Boga.
I na tym polega wielki dramat ludzkiego życia. My wychodzimy od Boga i właśnie ten obraz tego koła, tak? Wychodzimy od Boga, mamy do Niego wrócić. I my wychodzimy i jako istoty wolne mamy prawo do tego, żeby wyrwać się z tego koła, żeby plunąć Bogu w twarz, żeby zdeptać miłość. I to jest straszne. I to się dokonuje w grzechu. My mamy taką wolność. My nie jesteśmy właśnie marionetkami. Nie działamy na zasadzie autopilota. Tylko mając, czy będąc tymi, którzy wychodzą od miłości, możemy jej się sprzeniewierzyć. Możemy nie pójść za wolą Boga, za tym, czego On chce, a On chce dla nas największego dobra. I dlatego człowiek przeżywa tragedię w życiu. Dlatego człowiek cierpi. Dlatego człowiek ma nieraz rozwalone serce, bo grzech wdarł się w świat przez zawiść diabła, który jest źródłem wszelkiego grzechu. Ale człowiek idzie za tym, wybiera to, dlatego nie można wszystkiego zwalać na szatana, bo człowiek ma rozumek swój i wolę i chce coś zrobić. Chce zrobić dobro albo chce zrobić zło. I to jest dramat. I jeżeli jesteśmy w tym kole, to zamiast iść dalej, żeby wrócić do Pana, prościutko, tak jak On chce, to człowiek może wyrwać się z tego koła i się oddala od Boga. I wtedy to oddalenie, jak święty Maksymilian używa tego słowa, które ma być dla zjednoczenia jeszcze większego z Panem, prawda, bo oddalamy się od Niego na tym kole, ale to po to, żeby później jeszcze bardziej się z Nim zjednoczyć, tak tutaj oddalamy się od Niego już w sensie negatywnym. I można się tak oddalić od Boga, jeżeli człowiek szczerze nie żałuje za swoje winy, że nie wróci do Boga na wieki. I to jest dramat wieczny. I to jest rzeczywistość piekła. I to jest coś strasznego. I może być tak, zobaczmy, jak po ludzku przeżywa człowiek jakieś oddalenie od jakiejś osoby umiłowanej. Przecież to tak boli. To to jest naprawdę odprysk tego, jak można być oddalonym od miłości samej na wieki. I to nie dlatego, że miłość tego chce, tylko dlatego, że człowiek w swojej wolności to wybrał. I to jest straszne.
A człowiek właśnie jest wolny i Bóg nigdy nie naruszy wolności człowieka. Brandstätter tak pięknie opisuje, że człowiek jest osią, prawda? A Bóg krąży wokół tej osi, wokół człowieka i szepcze mu do ucha i podpowiada, co robić, jak pójść, żeby wypełnić Jego wolę, żeby człowiek był szczęśliwy, ale tak krąży, nie? Żeby nie naruszyć tylko tej wolności, żeby człowiek sam usłyszał, żeby człowiek sam wybrał, żeby człowiek sam poszedł za nim. W ogromie tego daru wybraństwa, jakim jest wolność. I człowiek właśnie może oddalić się od Boga, nie wypełniać Jego woli, jeżeli ciężko grzeszy i nie żałuje szczerze za swoje winy. I jeszcze raz, to jest dramat ludzkiego życia, poszczególnego, mojego i twojego. Ale jakże straszna i pesymistyczna jest ta rzeczywistość. Może się pojawić taka myśl, że to jest coś drastycznego. Tak, to jest straszne i to z jednej strony ma przerazić, na wieki być pogrążonym w osamotnieniu. Ale to nie jest cała prawda. Prawda jest taka, że mamy dziękować Bogu, że nawet jeżeli człowiek dopuści się czegoś takiego strasznego, jak zerwania więzi z Bogiem, właśnie jak plunięcie mu w twarz przez grzech, przez odwrócenie się od jego odwiecznego planu, od tego, co przygotował dla człowieka, żeby był szczęśliwy, czyli sam czyni się nieszczęśliwym, to Bóg dlatego posłał swojego Syna jednorodzonego i Ducha Świętego, by nas zbawić, by doprowadzić z powrotem do domu Ojca, żeby z tego oddalenia sprowadzić na te tory znowu. I to może dokonać tylko Bóg. I to jest coś wspaniałego. I to jest dramat, nie tragedia. Bo tragedia to jest koniec w tym wymiarze takim, używając terminologii sztuki, prawda? Teatru czy filmu. Tragedia, no to coś tragicznie się skończyło i to jest koniec. Natomiast dramat jest jakieś wydarzenie trudne, bolejące, ale może skończyć się bardzo pozytywnie.
I Pan właśnie doprowadza z powrotem do domu Ojca w niebie, swojej miłości, czułości miłosiernej. Dlatego niech Mu będą dzięki. Także za to, że po upadku rodzaju ludzkiego dał światu niewiastę, poczętą bez grzechu, niepokalaną, która dobrowolnie i w pełni wykonała Jego wolę i w sposób doskonały połączyła się z Duchem Świętym. I to ona pomaga nam, biednym grzesznikom na naszej drodze. Pomaga nam wyjść właśnie z tragedii grzechu, bo to jest tragedia. Grzech dla człowieka jest tragedią. Ale ona pomaga jako czuła matka. Do kogo pójść, jak nie do matki? Jeszcze w tych czasach pełnych zamętu, pełnych wątpliwości, pełnych pogmatwania w ludzkich sercach, że człowiek nie wie, co wybrać, w którą stronę pójść, albo pieniądze zarzucają myślenie ludzkie. Człowiek coraz bardziej jest konsumatorem, coraz bardziej prowadzi styl życia hedonistyczny, żeby wykorzystać coś, kupić, użyć, wyrzucić. Zaśmieca tą świątynię Ducha Świętego tym wszystkim, co oddala, co nie napełnia, co nie nasyca i coraz bardziej jest smutny. Coraz bardziej poddaje się zwątpieniu, zniechęceniu, żeby się poddać. O jak dużo przecież dzisiaj jest w świecie samobójstw. Właśnie dlatego, że człowiek nie idzie za Bogiem, tylko trwa w tym, co go niszczy. A Matka Boża uczy nas pełnienia woli Bożej i prowadzi z powrotem do Jezusa, do Boga. A zatem pomaga nam stać się świętymi. Nawet jeżeli zejdzie się z tej drogi. Tak jak rozważaliśmy przy świętym Ludwiku Marii Grignion de Montfort, że nawet jeżeli upadnie, to ona szybko podnosi. Szybciutko. I to jest też jedna z piękniejszych cech i owoców tego, co później się dzieje z człowiekiem, który oddaje się Matce Bożej i oddał się Matce Bożej. Że ona nie pozwoli trwać w grzechu, tylko szybciutko do Syna i wraca się na te tory, i wraca, i wraca się. I tak jak mówiliśmy, i to może być mozolny chrzest, ciągłe odrzucanie szatana i powracanie do Pana. Wyznawanie Go i uznawanie jako jedynego Zbawiciela. I to Matka Boża robi. Ona szybciutko, jak dobra mamusia właśnie przyjdzie, nie otrzepie tam, no już wszystko przytuli i do przodu.
Dziecko się wywróciło, no szybko matka biegnie tam na pomoc, nie? Czuła, dobra, ale wstań, nie leż, tylko do góry, do góry, sursum, korda, w górę serca. To mszalne, w górę serca. Pan z wami, z duchem twoim, w górę serca. Właśnie nie w dół, zniechęcając, wprowadzając te myśli pełne pytajników, wykrzykników, że człowiek już się poddaje, rozkłada się. Nie, to jest od złego ducha zawsze. A jak upadnie, to trwaj w tym, nic się nie dzieje, prawda? A co tam, nie? Nie, podnieś się, zacznij nowe życie, jeszcze raz, ale to już tyle razy było, to jeszcze raz. I Matka Boża to daje, bo ona chce, żeby człowiek wrócił na te tory wypełniania woli Bożej, wychodząc od Boga, żeby ciągle stawał się podobny do Niego, upodabniając się do Niego, żeby wrócił przemieniony do Niego na wieki. Zatem ona, ucząc nas pełnienia woli Bożej, prowadzi z powrotem do Pana i pomaga nam stać się świętymi. I więcej o tym usłyszymy jutro, a teraz wołamy: przyjdź, Duchu Święty, żyjący w Maryi. Przyjdź i wypełnij moje serce. Ty, Duchu Święty, Stworzycielu, odwieczne niepokalane poczęcie i odnów oblicze ziemi, tak by wszystkie stworzenia, włącznie ze mną, powróciły do Boga.